Siema, drodzy widzowie, witam was bardzo i to bardzo serdecznie. Dzisiaj oczywiście, jak widzicie, yy, dzisiaj chcę wam podziękować za ośmiu subskrybentów na tym kanale, ale zanim, drodzy widzowie, zaczniemy, to zostawcie lajka, zostawcie suba. No i co? Zaczynamy. Dobra, drodzy widzowie, ja chcę wam z całego serca podziękować. Yy, wiem, że znowu to nie jest w tej samej kolejności, co powinno być, bo najpierw powinno być od jednego suba, później tam do tylu, tylu, ale się po prostu mi się nie chciało robić od takich rzeczy, od takich malutkich, dlatego robiłem tak sobie raz dziesięć, raz tak, raz tak. No i teraz jest właśnie osiem. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, jeśli ktoś nie widział, to zapraszam na poprzedni odcinek. Tam mówiłem, dlaczego dzisiaj nie ma odcinku z gier, gry. Po prostu chcę wam zrobić podziękowanie za kolejną liczbę subskrypcji, a jutro będzie film z moich urodzin. No i tam powiem wam, co, yy, no, film z urodzin, no to co będzie, no takie sobie. Pogadamy sobie, pogadamy sobie o moich urodzinach. No oczywiście ja będę mówił, a wy będziecie czekali, więc drodzy widzowie, no co ja mogę powiedzieć, dziękuję i pozdrawiam. Pamiętajcie o zostawieniu suba, lajka, no i na razie, cześć!
I tried so hard.